Park Sołacki to jedno z najspokojniejszych miejsc w Poznaniu. Wśród starych drzew, tuż obok alejki spacerowej, przypadkowy przechodzeń dostrzega stertę nadpalonych gałęzi. Gdy podchodzi bliżej, zauważa coś, czego nie zapomni do końca życia. To ciało kobiety, nagie, osmolone, ukryte pod popiołem. Nikt jeszcze nie wie, kim jest ofiara, ale wkrótce okaże się, że ta zbrodnia wstrząśnie całym miastem. To historia, która zaczyna się w Parku Sołackim, a kończy w najmroczniejszych zakamarkach ludzkiej natury. Co wydarzyło się dziewiętnastego marca dwa tysiące jedenastego roku? Zostań i posłuchaj. Była niedziela, dwudziestego marca dwa tysiące jedenastego roku. Wczesny, chłodny poranek w Poznaniu. Park Sołacki jest położony w willowej dzielnicy Sołacz. Zwykle tętni życiem. Spacerują tu rodziny, biegacze przemierzają alejki, a dzieci bawią się na placach zabaw. Stare drzewa, urokliwe mostki i dwa spokojne stawy nadają mu wyjątkowy charakter. Tego dnia jednak spokój miejsca został przerwany. Zaledwie kilkadziesiąt metrów od głównej alejki przypadkowy przechodzień zauważył stertę gałęzi nadpalonego ogniska. Kiedy podszedł bliżej, dostrzegł, że spod gałęzi wystają osmolone zwłoki kobiety. Wkrótce na miejsce przybyła policja. Przeprowadzono oględziny, podczas których jednoznacznie ustalono, że do śmierci kobiety przyczyniły się osoby trzecie. Przy zwłokach nie było dokumentów. Nagie ciało ofiary było w tragicznym stanie. Najcięższe obrażenia znajdowały się w okolicach intymnych, co od razu nasuwało najgorsze podejrzenia. Na początku śledczy rozważali, że mieli do czynienia z brutalnym gwałtem. Widok zwłok był tak wstrząsający, że w pierwszych godzinach dochodzenia pojawiła się myśl, iż w mieście działa ktoś niebezpieczny, psychopatyczny, całkowicie bezwzględny. Sprawa natychmiast postawiła na nogi całą poznańską policję. Pierwszym i kluczowym zadaniem było ustalenie, kim była ofiara, zanim można było pójść dalej w docieraniu do sprawcy.
Przy zwłokach nie było ani ubrania, ani czegokolwiek, co mogłoby pomóc w identyfikacji ofiary. Policjanci od razu rozpoczęli przygotowanie portretu pamięciowego, próbując odtworzyć, jak kobieta wyglądała przed śmiercią, w nadziei, że będzie to pierwszy trop w śledztwie, które już od samego początku wymagało każdej dostępnej wskazówki. Technicy kryminalni zabezpieczyli wszystkie dostępne ślady, choć było ich bardzo niewiele. Ciało kobiety było rozebrane, a miejsce, w którym je znaleziono, nie dawało jasnej odpowiedzi. Czy zginęła właśnie tu, czy ktoś przeniósł zwłoki z innego miejsca. Sekcja zwłok wykazała liczne obrażenia na całym ciele zadane nożem i innym tępym narzędziem. Na ciele znajdowało się trzydzieści siedem ran, ciętych i kłutych, na głowie, szyi, tułowie i kończynach, a także wskazujących na to, że ofiara była bita i kopana. Co istotne, wszystkie zadawano w momencie, gdy ofiara jeszcze żyła. Zgon nastąpił w wyniku wstrząsu wywołanego wykrwawieniem. Obrażenia trzeciego i czwartego stopnia pokrywały siedemdziesiąt procent powierzchni ciała. Kobieta przeżyła przed śmiercią piekło, ale nikt nie wykorzystał jej seksualnie. Ponieważ nikt nie widział, co wydarzyło się tamtej nocy, śledczy zdecydowali się nagłośnić sprawę. Prokuratura liczyła, że ktoś, nawet przypadkiem, zauważył coś, co pomoże odtworzyć przebieg tej tragicznej nocy. Gdy śledczy szykowali się do żmudnego dochodzenia, w sprawie nastąpił nieoczekiwany zwrot. Dwa dni po odnalezieniu ciała w Parku Sołackim na komisariat policji w Poznaniu przychodzi starsze małżeństwo. Są zdenerwowani. Mówią, że od kilku dni nie mogą skontaktować się ze swoją córką, dwudziestoośmioletnią Sylwią. Ostatni raz widzieli ją w sobotę. Wyszła z mieszkania na poznańskich Winiarach, gdzie mieszkała razem z rodzicami i ślad po niej zaginął. Policjanci uważnie słuchali relacji rodziców. Zgłoszenie z pozoru wyglądało jak jedna z wielu spraw o zaginięcie dorosłej osoby. Ale gdy padają szczegóły, wiek, rysopis, ubranie, które miała na sobie w dniu zaginięcia Sylwia, śledczy zaczynają łączyć fakty. W pamięci natychmiast wraca im obraz kobiety znalezionej w Parku Sołackim. Wtedy po raz pierwszy pojawiła się myśl, której nikt nie chciał wypowiedzieć na głos, że to ciało mogło należeć do córki małżeństwa.
Pewność przychodzi kilka godzin później. Tego samego dnia do jednej z poznańskich placówek Straży Miejskiej wchodzi kobieta. Jest pijana, zdenerwowana, mówi chaotycznie. Twierdzi, że wie coś o ciele znalezionym w parku. Funkcjonariusze z grupy operacyjnej natychmiast ruszają na miejsce. Kobieta, którą zastają, to dwudziestojednoletnia Magdalena Esz. Jeszcze nikt nie wie, że jej słowa staną się początkiem przełomu w śledztwie. Na komisariacie kobieta przyznaje się do zbrodni. Mówi chaotycznie, bełkocze, ledwo trzyma się na nogach. Funkcjonariusze widzą, że jest kompletnie pijana, dlatego decydują się odroczyć przesłuchanie do następnego dnia, wtedy, gdy będzie w stanie mówić jasno i odpowiedzieć na najważniejsze pytania. Następnego dnia Magdalena wreszcie wytrzeźwiała. Tego dnia złożyła pełne zeznania. Powiedziała, że pięć dni wcześniej zabiła Sylwię. Długo nie potrafiła poradzić sobie z wyrzutami sumienia. To właśnie one popchnęły ją do tego, by zgłosić się na policję. Nie miała jednak dokonać zbrodni sama. Wkrótce zatrzymany został jej wspólnik, trzydziestotrzyletni Ryszard, pseudonim Rafi. Mężczyzna był poszukiwany przez kryminalnych przez całą noc i nad ranem wpadł w ręce policjantów na ulicy Grobla. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące jedenastego roku zarówno Magdalena S., jak i jej znajomy Ryszard N. usłyszeli zarzut zabójstwa Sylwii J. dokonany wspólnie i w porozumieniu. Oboje przyznali się do udziału w zdarzeniu, choć wzajemnie obciążali się odpowiedzialnością za sam akt zbrodni. Policja postanowiła przeprowadzić wizję lokalną. Oboje podejrzani zostali przewiezieni na miejsce zbrodni, by przedstawić swoją wersję wydarzeń. Każde z nich opowiadało inaczej. Ale z ich słów, mimo sprzeczności, zaczynał się wyłaniać przerażający obraz tego, co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy. Według ustaleń śledczych wszystko zaczęło się od zwykłego spotkania w mieszkaniu, które przerodziło się w ciąg dramatycznych wydarzeń prowadzących prosto do Parku Sołackiego. Ale zacznijmy od początku. Dwudziestoośmioletnia Sylwia mieszkała razem z rodzicami i starszą siostrą na poznańskich Winiarach. Sylwia od dłuższego czasu zmagała się z trudnościami w życiu codziennym. Nie potrafiła odnaleźć się wśród ludzi. Miała problem ze znalezieniem pracy i zbudowaniem stabilności. Uczęszczała na terapię. Zdarzało się, że znikała z domu na kilka dni bez słowa, dlatego tym razem rodzina początkowo myślała, że to kolejny z takich epizodów. Dopiero we wtorek, gdy telefon córki wciąż milczał od soboty, postanowili zgłosić jej zaginięcie na policję.
Sylwia szukała w internecie nowych znajomości. Czasem pisała z przypadkowymi ludźmi, czasem z kimś, kto wydawał się naprawdę ją rozumieć. W domu nie mówiła wiele o swoim życiu. Rodzice martwili się, że coraz częściej zamyka się w sobie i unika rozmów. Próbowali ją przekonywać, że potrzebuje pomocy. Nawet sugerowali wizytę u psychologa. Rodzice wiedzieli, że ich córka jest lesbijką, ale nigdy jej nie zaakceptowali. Próbowali ją przekonywać, że powinna znaleźć chłopaka, ułożyć sobie życie normalnie tak jak inni. Dla Sylwii rozmowy te były bolesne, bo zamiast zrozumienia słyszała tylko, że to coś z nią jest nie tak. Właśnie ta część jej życia, o której milczała, zaprowadziła ją do Magdaleny. Sylwia założyła profil na portalu randkowym dla osób homoseksualnych. Tam miesiąc przed śmiercią poznała Magdę. Magdalena miała dwadzieścia jeden lat i doskonale była znana policji. Już jako nastolatka wielokrotnie trafiała w ich notatki. Zabójki, kradzieże, problemy z prawem. Część młodości spędziła w ośrodku wychowawczym. Z Sylwią poznały się w internecie, ale ich relacja nie pozostawała wirtualna. Dzwoniły do siebie, pisały wiadomości, spotkały się kilka razy. Każde z tych spotkań zbliżało je coraz bardziej, aż do dnia, który zmienił wszystko. Sylwia uwierzyła, że wreszcie spotkała kogoś, kto ją rozumie. Z Magdaleną rozmawiały o wszystkim, o swoich lękach, planach, o tym, co je boli. Magdalena potrafiła wzbudzić współczucie. Opowiadała o trudnym dzieciństwie, o śmierci swojej małej siostry, która zginęła w wypadku. W oczach Sylwii była kimś zagubionym, zranionym, kimś, komu warto pomóc. Magdalena miała dwadzieścia jeden lat. Była atrakcyjna, pewna siebie, ale z opinią dziewczyny, z którą lepiej nie zadzierać. Wśród znajomych mówiło się, że lubi zabawę, alkohol, marihuanę, imprezy do rana. Pracowała kiedyś w sklepie na poznańskim Chwaliszewie. To właśnie tam poznała Ryszarda N., nazywanego przez wszystkich Rafim. On mieszkał tuż obok. Często wpadał po bułki, mleko, czasem po piwo. Z czasem zaczęli rozmawiać, żartować, a później widywano ich razem coraz częściej. Magda nie utrzymała się długo w pracy. Została zwolniona, gdy wyszło na jaw, że próbowała sprzedawać narkotyki zza sklepowej lady. Szef wyrzucił ją bez wahania, a ona wzruszyła tylko ramionami.
Zwolnienie nie odcięło jej jednak od Ryszarda. Wręcz przeciwnie, zaczęła odwiedzać go niemal codziennie. W jego mieszkaniu spędzali całe wieczory, zamknięci w pokoju, przy głośnym disco polo i pustych puszkach po piwie, które rano sprzątała jego matka. Co ich łączyło naprawdę, nikt nie potrafił powiedzieć. Ale to właśnie ta znajomość miała zaprowadzić Magdę prosto w sam środek jednej z najbardziej brutalnych zbrodni, jakie widział Poznań. Ryszard N. miał już swoje za uszami. W kartotece można było znaleźć wzmianki o kradzieżach, rozbojach czy włamaniach. Kilka razy siedział w więzieniu. Ostatni wyrok wynosił pięć lat. Kiedy wyszedł, jego matka pani Dorota uwierzyła, że tym razem naprawdę się zmieni. Wydawał się spokojniejszy, unikał konfliktów, nawet pomagał jej w domu. W małym, zagrzybionym mieszkaniu na poznańskim Chwaliszewie mieszkali razem z chorym ojcem sparaliżowanym po wylewie. Rysiek potrafił go nakarmić, poprawić poduszkę, choć jak przyznaje matka, więcej robił jego młodszy brat. Po śmierci męża pani Dorota została sama z dwoma synami i rentą w wysokości zaledwie kilkuset złotych. Kiedy więc Ryszard znalazł dorywczą pracę na budowie, kobieta poczuła ulgę. Wierzyła, że może to właśnie ten moment, że wreszcie ich życie się trochę ustabilizuje. Ale nie zdążyło, bo kilka tygodni później policja zapukała do jej drzwi. Magdalena poznała Sylwię przez internet. Zaczęło się od zwykłej przyjaźni, rozmów i spotkań, które z czasem przybrały bardziej intymny charakter. Magda spędzała czas zarówno z Ryszardem, jak i z Sylwią. Szukała w każdej relacji czegoś innego, bliskości, zrozumienia, a czasem zwykłych przyjemności jak alkohol. Sylwia często odwiedzała Magdalenę. Spędzały razem długie godziny. Ich relacja była silna, a różnica wieku siedmiu lat nie przeszkadzała w tym, by między nimi rodziło się coś więcej niż przyjaźń. Magdalena była jednak przede wszystkim bardzo samotna. Mieszkała w zatłoczonej kamienicy w domu, w którym prócz rodziców było ośmioro dzieci. Rodzina nie potrafiła stworzyć jej poczucia bezpieczeństwa. Tragiczny wypadek młodszej siostry, która zginęła w wieku siedmiu lat, odbił się głęboko na całym domu. Matka rzadko interesowała się dziećmi. Ojciec był ciągle w pracy, a dzieci pozostawały same w dzielnicy. Z czasem Magdalena coraz częściej sięgała po narkotyki i alkohol. Często chodziła pijana. Wokół niej gromadziły się grupki hałaśliwych i agresywnych nastolatków. Jej zachowanie wywoływało strach wśród sąsiadów, którzy bali się wychodzić na klatkę schodową i unikali kontaktu z nią i jej znajomymi.
W kamienicy, w której mieszkała rodzina Magdy, życie od dawna nie należało do spokojnych. Sąsiedzi wielokrotnie skarżyli się właścicielowi budynku, prosząc o interwencję. Jednak bez skutku. Rodzina miała podpisaną długoterminową umowę najmu, a ich obecność stawała się dla pozostałych lokatorów codziennym koszmarem. Drzwi do ich mieszkania od zawsze wydawały się barierą nie do przekroczenia. Po drugiej stronie znajdowały się tylko głośne rozmowy, kłótnie, zapach alkoholu. Dziś jednak panowała tam tylko cisza. W pokoju Magdy nadal stoi łóżko przykryte różową narzutą z serduszkiem, jako symbol naiwnej tęsknoty za miłością, której nigdy nie dostała. Być może właśnie takiej miłości szukała w Sylwii. Dziewczyny spotykały się często, spacerowały po poznańskim Sołaczu, rozmawiały, śmiały się. Ich relacja była pełna emocji, czasem czułości, czasem napięcia. Noc z dziewiętnastego na dwudziestego marca dwa tysiące jedenastego roku miała być kolejnym spotkaniem. Nic nie zapowiadało tragedii. Sylwia i Magda siedziały razem w parku. Tymczasem Ryszard, dowiedziawszy się o ich spotkaniu, wpadł w złość. Jeszcze chwilę wcześniej kręcił się pod kamienicą, ale po jednej z wiadomości od Magdy ruszył w stronę Sołacza. Co dokładnie wydarzyło się później, wiadomo tylko z zeznań. Magda miała zaatakować Sylwię, uderzyć ją w głowę. Dołączył do niej Ryszard. Razem bili ją, kopali, ranili nożem. Polała się krew. Dziewczyna upadła na ziemię i zaczęła tracić przytomność. Ciosy zadane później były brutalne, wymierzone z bezmyślną furią. Sylwia zginęła na miejscu. Jej ciało zostało rozebrane, okaleczone i podpalone, a następnie ukryte pod gałęziami. Rzeczy osobiste Sylwii zabrali ze sobą. Narzędzia zbrodni policjanci nie odnaleźli. Dla Magdy to wydarzenie stało się ciężarem, którego nie potrafiła unieść. Przez kolejne dni błąkała się po mieście, piła i próbowała zapomnieć. Ale w końcu wyrzuty sumienia okazały się silniejsze. Dwa dni później przyszła na komisariat policji w Poznaniu i przyznała się do udziału w zabójstwie. Nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego to zrobiła. Powtarzała tylko, że to głupota. Śledztwo ujawniło dramatyczną mieszankę emocji. Zazdrość, alkohol, brak kontroli. Magdalena i Ryszard wzajemnie obarczali się winą. Każdy z nich przedstawiało swoją wersję wydarzeń. Matka Ryszarda, kobieta zmęczona życiem i biedą, nie potrafiła już płakać. Wierzyła, że jej syn nie jest potworem, że dał się zmanipulować, że był słaby, naiwny. W małym mieszkaniu pełnym starych pluszaków, które Rysiek zbierał latami, zostały tylko wspomnienia i milczenie.
Sołacz, spokojny park w centrum Poznania, jeszcze długo miał nie otrząsnąć się z tej tragedii. W całej dzielnicy Chwaliszewo mieszkańcy mają jasne zdanie. Za tragedię odpowiada wyłącznie Magdalena Esz. To ona sprowokowała Ryszarda do morderstwa. Tego dnia oboje pili piwo, ale to on zadał ciosy, które zakończyły życie Sylwii. To on okaleczył jej ciało, rozebrał je i podpalił. Magdalena była tylko obserwatorką. Po wszystkim wypiła kolejne piwo, a potem wróciła do domu, jakby nic się nie stało. Informacje i materiały dowodowe zebrane przez policjantów dały podstawę prokuratorowi z prokuratury rejonowej Poznań-Jeżyce do przedstawienia zarzutów. Sąd rejonowy w Poznaniu zastosował wobec podejrzanych tymczasowe aresztowanie na okres trzech miesięcy. W odpowiedzi na tragedię Stowarzyszenie Kobiet Konsola zorganizowało Marsz Milczenia. Ludzie szli z zapalonymi zniczami i transparentami. Nieśli hasła: dość przemocy, dość dyskryminacji, dość milczenia. Policja eskortowała uczestników, chwilowo wstrzymując ruch na trasie przemarszu. W wydarzeniu wzięło udział około stu osób. W grudniu dwa tysiące jedenastego roku prokuratura skierowała do sądu akt oskarżenia przeciw domniemanym zabójcom. Za zabójstwo groziło im od ośmiu lat więzienia do dożywocia. Oskarżona przyznała, że zadała kilka ciosów nożem, ale wskazywała, że głównym sprawcą był Ryszard. Z kolei on sam nie przyznawał się do zabójstwa i obciążał Magdalenę. Jak podkreślał prokurator, żadne z nich nie wyjaśniło, co kierowało ich działaniami. Składając zeznania w prokuraturze, Magdalena oświadczyła, że nie jest w stanie racjonalnie wytłumaczyć swojego postępowania, określając je jako totalną głupotę. Mimo młodego wieku oboje oskarżonych mieli już bogatą przeszłość kryminalną. Magdalena była notowana za pobicia i posiadanie narkotyków, a Ryszard miał w kartotekach policji regularne wpisy dotyczące włamań. Prokurator z poznańskiej prokuratury podkreśla, że oboje oskarżeni usłyszeli ten sam zarzut – zabójstwa dokonanego wspólnie i w porozumieniu. Taki zarzut stawia się wtedy, gdy nie da się jednoznacznie ustalić, kto zadał ciosy, a kto użył noża. Według śledczych działali razem, z pełną świadomością i premedytacją. Biegły sądowy, który badał ciało Sylwii, miał powiedzieć, że od lat nie widział tak brutalnie okaleczonej ofiary.
W styczniu dwa tysiące dwunastego roku przed Sądem Okręgowym w Poznaniu rozpoczął się proces. Na wniosek taty Sylwii, ale także obrońców oskarżonych, został on utajniony. Wskazywano na ryzyko, iż presja opinii publicznej oraz mediów mogła oddziaływać na przebieg postępowania sądowego, zaś drastyczne szczegóły zdarzenia mogły pozostawać w sprzeczności z zasadami dobrego obyczaju. Ojciec Sylwii, sprzeciwiając się obecności mediów na sali rozpraw, podkreślał, że w czasie, gdy doszło do tragedii, sprawa była szeroko nagłaśniana. Dziennikarze mieli nachodzić rodzinę, wchodzić do ich mieszkania, a przed domem przez wiele dni stacjonowały ekipy telewizyjne. Wiele informacji, jak dodał, zostało później przekręconych. Prokurator podkreślił, że nie ma podstaw prawnych do ograniczenia jawności procesu, a społeczeństwo ma prawo znać wszystkie okoliczności tej dramatycznej sprawy. Sędzia pozwoliła dziennikarzom wysłuchać prokuratorskich zarzutów, a następnie wyłączyła jawność rozprawy, zgadzając się ze stanowiskiem rodziny zamordowanej Sylwii. Na sali sądowej oskarżona Magda szeptała do swojego obrońcy, że nie chce, by dziennikarze tam byli. Miesiąc później, po przesłuchaniu wszystkich świadków oraz biegłych psychiatrów i psychologa, a także bliskich ofiary, sąd wydał wyrok. Skazał Ryszarda na karę dożywotniego więzienia, jego wspólniczkę Magdę na piętnaście lat pozbawienia wolności. Poza karą więzienia oskarżeni musieli zapłacić po dziesięć tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Postpenitencjarnej. Uzasadnienie wyroku nie zostało ujawnione. Obrona odwołała się od wydanego wyroku, jednak apelacja okazała się nieskuteczna. Sąd apelacyjny w Poznaniu utrzymał wyrok wydany przez sąd pierwszej instancji. Ryszard spędzi za kratami resztę życia. Magdalena piętnaście lat. Sędzia uzasadniał podtrzymanie wyroku, mówiąc, cytuję: Skutki zabójstwa są zawsze drastyczne, ale przebieg tego zdarzenia i to, co oboje oskarżeni pokrzywdzonej uczynili, przejdzie do nauk kryminalistyki w Polsce. Także przez to, że część śladów przez podpalenie zwłok została zatarta.